Apartament full wypas. Bez. Na elektromagnes drzwi. O. Ej, jest woda? O kurva, pitbull. Siema, jest woda? O kurva, hackenkreuz jakiś. Spoko. Idziemy zobaczyć do kuchni, co pichci. Kurva, widzę, że... O. Widzę, że ma zajebistą kuchnię na wymiar. Ma też, kurva. Spoko, fajny zapach jest. Grota solna jak skurwesyn, Kasia. Patrz. Ty, chcesz taką lampę, pa? Tu możesz sobie świeczki. To jest od Drakuli lampa. Ej. Kurva, spierdal. O. Nie dołuj się. Jakoś damy radę. Spoko, kurva. Zajebiście. Ze książki czyta, jest oczytany. Spoko, kurva. Czekaj jeszcze łazienka full wypas. Kurva. O! O, to jest to. Zajebiście. O. Ty, on się Persilem myje. Widziałaś to? Się myje Persilem, patrz.
Chodź, bo będziesz śmierdział.
Spoko.